Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Freak i wbrew pozorom, wbrew temu, co mogłoby się wydawać, to nie jest vlog, tylko taka bardziej notka wideo informacyjna. Z mianowicie z pewną propozycją dla was. Otóż jeszcze dzisiaj ponoć ma wyjść kolejny odcinek gry The Walking Dead i wiem, że bardzo wiele osób czekało na tę grę, na ten kolejny trzeci epizod. W tym ja również. I tutaj właśnie przyszedł mi do pomysł, żeby zrobić coś takiego jak tydzień z zombie, czyli mianowicie zamiast przez tydzień, zamiast innych tytułów, bo zazwyczaj jest tak, że codziennie wrzucam jeden albo dwa gameplaye z różnych gier, wrzucać przez cały tydzień tylko i wyłącznie The Walking Dead. Żeby, te, żeby ten odcinek jak najszybciej nagrać, żebyście mogli go jak najszybciej zobaczyć, bo jednak jego najmocniejszą siłą, jakby nie patrzeć, tej gry jest fabuła emocjonująca, trzymająca w napięciu i odkładanie jednego odci- w formie jednego odcinka na tydzień wielu osobom przeszkadzało, dlatego przyszło mi do głowy, że coś takiego można by zrobić, że po prostu przez tydzień bym wrzucał na kanał tylko The Walking Dead, no pewnie nie tylko The Walking Dead, ale ono by z całą pewnością e, przeważało, codziennie byłby epizod z tej gry wrzucany kosztem załóżmy jakichś innych gameplay. Albo też możemy zrobić tak jak było do tej pory, że będę wrzucał odcinek raz na jakiś czas i te serie z tych różnych gier będą się mieszały, wszystkie będą równi, na równi traktowane. I postanowiłem, że wybór zostawię wam. Na mojej stronie, na moim Facebooku, link znajdziecie w podpisie jakby co. Założyłem ankietę, do której będziecie mogli się wypowiedzieć. Ankieta będzie ankieta będzie wyróżniona i będzie trwała do momentu wrzucenia przeze mnie pierwszego odcinka tej gry. Czy to będzie dzisiaj, jutro, czy pojutrze, jeszcze nie jestem pewien. Zobaczę, jak się z tym wyrobię. Aczkolwiek macie w tej sprawie głos, od was zależy, jak się, jak do tego podejdziemy, więc czy chcecie tydzień zombie i wtedy odkładamy już resztę gameplay z innych gier na tydzień, czy też chcecie, żeby wszystko było tak jak do tej pory normalnie. Więc głosujcie, decyzja należy do was. Na razie, pa pa.